Cześć, witajcie, z tej strony Draconager, a oto przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Happy Game. Kontynuujemy zatem naszą jakże koszmarną przygodę. A co to dla mnie? Przeszedłem do Doki Doki Literature Club, dwie części Dead Space'a, a trzecia w planach. Co to dla mnie? Dobra. Widzę tu jakąś zagadkę z piłką, tylko o co tu chodzi? Hmm. Piłki nie ruszę. A co to to jest? A. To w sumie nic trudnego. Raczej. Przynajmniej na razie. Co tu się wyprawia? Niech mi ktoś to wyjaśni. Hmm. Aha. Okej. Możemy się zabawić w jakiegoś lalkarza czy kogoś takiego. Nie wiem, zrobię coś takiego. Mafia. Mafia ma długie ręce, czy coś. Nie wiem, odpierdalamy samolot, czy co? Rozkładam ramiona, jestem samolotem. Musimy zdobyć piłkę. Te, te ślady na policzkach wyglądają jak plaskacze, wiecie? Może na tej podstawie wykalkulujemy odległość, taką optymalną, i zdzielimy tego dzieciaka? Co ja właśnie powiedziałem? Logika się w głowie przewraca. I normalność niejako. Znaczy głównie normalność, nie da się ukryć. A, wystarczy po prostu przykleić te łapska. No nie da się ukryć. Twórcy mieli łeb z tymi różnymi pomysłami. To muszę im szczerze przyznać. Dobra. Gdzie on się patrzy? Czemu w tę stronę? Oj. Patrz, gdzie powinieneś. Aha. Zastanawiam się, jakiej grawitacji podlega ta piłka. Nie wiem, tej, która jest na Jowiszu? Dobra, no to lecimy, tak?
Hmm, mogę coś z nim zrobić, czy muszę uciekać? Idziemy. Ktoś mnie prześladuje. Zrobili grę na podstawie moich szkolnych lat? No tędy raczej nie ma co iść. No tym razem ściana pojawiła się niejako znikąd, ale... Cóż. Ile jeszcze będziemy latać za tym obiektem? Do skutku, w sumie. Oho. Krew na podłodze. Nie żartowali z tym ostrzeżeniem dla epileptyków. O mateńko kochana. Cóż to jest? To za upiorność. Dobra, tutaj ten podskakuje. Wygląda jak Wańka wstańka, ale czy to jest faktycznie, to ja nie wiem. Kostce Rubika brakuje klocka, a tu widzę klocka. <laughs> Znaczy podczas tej gry to też można postawić własnego klocka, ale to już może pominę. Łaskawie. Hmm? Do czego ty pasujesz? Do tego bębenka? Huh. Czy nie trzeba też to odpowiednio ustawić? A może do... A. Aha. A, no to jak to jest cowboy. Ciemnota ze mnie. Ktoś tu ewidentnie robi sobie kawę na Red Bullu i słodzi kokainą. To był koń na białym rycerzu. Nie, dobra, darujmy to sobie. Gwiazdki. To pasuje. To się zgadza. Niech żyje logiczne myślenie.
Hmm. Myślałem szczerze, że coś wypluje. Chyba że mogę to złapać? Przecież nie, to wydaje się to bzdurne. Co można z tym zrobić? Aha, trzeba to było... Grzybek! Potrzebuję grzybka, jak ci grzybka? Taki grzybek to dobry jest. Pyk, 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 fajnie. Spierdolił grzybek. A ja chciałem wszystko popykać. Aha! To na tej zasadzie. Patrzcie na to. Bedtime Stories, bajki na dobranoc. A to kurwa Necronomicon. Oczywiście grzyb jest nawiązaniem do e, studia tworzącego, które stworzyło tę, jak i inne gry. Ale fajnie! Wihi! Zajebista zabawa! W sensie Amanita Design, że się tak wyrażam czasami. To wygląda jak usta czuczela, tak szczerze. Dobra, co tam jeszcze masz? O! O to chodziło. Tutaj? Tutaj. To jest taki ciąg łamigłówek. To też mi się podoba. No i uciekł, też bym chciał. Eee, to jest łeb psa. Jest fobia, lęk przed psami. Kynofobia, tutaj można się jej nabawić, mam wrażenie. Ui, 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 zaraz wyrwę tego. To cholerstwo. Ui. Chyba że na zasadzie jakiejś fizyki to zrobić? Czy coś? Chyba nie, jednak trzeba to zrobić inaczej. Teraz się uda? Sprawdźmy to. E, dupa Jasiu. Coś tu, kurczę. Hmm. Ty czekaj. Weź urwij ten łeb.
No też nie sięgnie. A wyjść nie możemy z tego krwawego kręgu. Hmm. Co ja mam zrobić tak właściwie? Czekaj, a jakby... Nie, to wracam na swoje miejsce. Chyba że on by z tej pozycji mógł. Trzeba to sprawdzić, trzeba to zweryfikować. O, teraz jest jak na moje bliżej. No, patrzcie. Dobry jestem. Dobra, i teraz... O właśnie. Ty, niezłe to jest, muszę przyznać. To jest naprawdę dobrze pomyślane. Na razie nie mam co... Nie mam powodów do narzekań. O. Znaczy, to chyba jest pies, ma takie uszy jak kłapouchy. Jezu. Zlitujcie się nade mną. Czego ja potrzebuję tak właściwie? Nie mogę oddalić... Dobra. A co tu robi ręka myszki Miki? Co to jakieś creepypasty? O, to jest... Tak. No tak, przecież do bębenka są dwie te pałeczki. Jakoś to idzie. Jeb, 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 jeb. Skurwielu, oddawaj to. Co ja mogę z nim zrobić? Zrzucę go z wysokości. Gówno. Okej. To też da radę. O właśnie. Wygląda jak jakiś patologiczny brat Czuczela. Trochę. Czuczel to jest zajebista gra. To jest chyba... To jest w moim odczuciu najlepsza gra do Amanita Design. Co się ubawiłem, to moje. A co ty masz do zaoferowania? Mamy jeszcze ze trzy zabawki do naprawienia. Aha. Okej. <laughs> O, fajne. To po prostu prosi się o sprawdzanie dalej.
To teraz mi się kojarzy z twórczością takiego youtubera, nie wiem, czy dobrze mówię jego ten nick, Syriak. On stworzył między innymi Kaos, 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 taki bardzo pokurwiony film. On ogólnie specjalizuje w takich filmach. Ryje banie jak cholera. Dobra, no przypuszczam, że to jest... Ale jeszcze jest więcej tych głów. To się prosi o sprawdzanie. Ile jeszcze? Dużo! Heads off. Gdybym miał to przetłumaczyć, to chyba bym tutaj dał... Urwanie głowy? Znaczy to nie jest dosłownie jak coś. To jest bardziej na zasadzie gry słownej. Hmm. Ewentualnie jeszcze taka inna propozycja, może trochę już mniej adekwatna, bo szczerze nie wiedziałem, o co tu będzie chodziło w tym osiągnięciem. Yy, proponuję jeszcze yy, główkuj, główkowanie. To akurat moja młodsza siostra wymyśliła, ale nie znaliśmy kontekstu, więc cóż. Dobra, wiem, o co chodzi. Potrzebujemy odpowiedniej głowy. Co... Kilkadziesiąt głów to nie jedna. Wydaje mi się, że to jest ta właściwa. Tak jest. O. Bystry jestem. Co ja mam właściwie zrobić? Aha, o, o okej. Okay. E, to będzie wybitnie posrane. A nie, przepraszam, już od początku jest właściwie. Daj mnie to. Przyznam wam się do czegoś, nie umiem układać kostki Rubika, to będzie złe. Nie, dobra, tutaj jest dość uproszczone. O! Trzy kubki. Gra, której dość łatwo oszukiwać. Co kurna? Niemożliwe. Albo ja, albo ja coś ten popierniczyłem, albo on mnie po prostu oszukał. Oszukuje! Ewidentnie. Tak też robią ci prawdziwi od trzech kubków. Co, co grają w to. Zakładają na kasę. Oszust! Szachraj jeden. Nic poń, łotr.
Ale chyba o to chodzi właśnie, żeby wskazywać prawidłowe. On się będzie z nas śmiał. O właśnie, widzicie, jak mu kapelusz podskakuje? To myślę, że to jest ten cel właśnie w tym. Hmm. Czy ja te kaczuchy już gdzieś nie widziałem? Może w Czuczelu się pojawiła tak w normalnej wersji. Albo gdzieś indziej. Jestem święcie przy... Albo w tej, w Botanikuli chyba była. Albo podobne stworzenie. Prędzej Botanikula, jak tak teraz myślę. Yy, daruję sobie żarty na temat kobiecej anatomii, bo... No. I co ja mam teraz z tobą zrobić? Tym bardziej sobie daruję. Co to kurde, Cthulhu? Czy inny wielki przedwieczny? Drakuś ciągnie mackę, jakkolwiek by to nie brzmiało, co nie? <laughs> To jest czwarta gęstość. Jeszcze? Biedna kaczucha. <laughs> Dobra, teraz. No świetnie, demonicznego klauna tutaj nam brakowało oczywiście bardzo. <sighs> Ubaw popachy. No i dobra, i co teraz się wydarzy? Hmm. A, B, C, S, T, X. A. <laughs> Czy ja mam jakieś interakcje ten, czy... Próbuję coś zrobić generalnie, ale... Dobra, klikamy to po środku. Czy ja to miałem podnieść? Możliwe.
Albo wrzucić do tego pojemnika? O. Spróbujemy, jak to nie zadziałało, no to... O właśnie. Dobrze. No to teraz pewnie tu. Nie no, spoko, jakbym siebie na weselu o trzeciej rano widział. Och, to nadal trwa. Super. <laughs> Kurna, nie wyszło coś. Życie, no. Trzeba to będzie jakoś zgrać ze sobą oczywiście. Czekaj. Yy... Jest, dobra. Boli mnie mózg. Nie, spoko, to i tak było mało upiorne. Spoko. O nie. Nie podoba mi się coś takiego. Ani trochę mi się to nie podoba. O. Boler, czyli piłkarz, nie mam czego słowa. Ktoś, kto po prostu bawi się piłką, powiedzmy. Nie myć footballer. No dobra, odzyskaliśmy piłkę. No ale oczywiście to nie koniec. Dlaczego miałby być? Wczytywanie, wczytywanie. To jest zabawne, że piłkarzem nazywamy osobę grającą w piłkę nożną, a to jest tyle różnych piłek, co nie? Chociaż w sumie nogopiłkarz nie brzmi chyba tak dobrze. No nie, króliczek! Tylko nie króliczek!
O nie, to jest zbyt sielankowe jak na tę grę. Hmm. Hmm. Skończyliśmy niejako pierwszy rozdział, można powiedzieć. Tak się teraz zastanawiam. Wiecie co, muszę sprawdzić, ile czasu nagrywam ten odcinek. Dajcie mi chwilkę. Okej, myślę, że odcinek ma odpowiednią długość, więc to będzie dobry moment na zakończenie go. <laughs> Nie, to się zaczyna zbyt pięknie po prostu. Jeśli chcecie zobaczyć, jakich zmor tutaj doświadczymy, no to wyczekujcie kolejnego odcinka. Ewentualnie klikajcie go, jeśli już jest dostępny. Ale powiem wam, że ten ciąg zagadek związany z zabawkami był naprawdę spoko. Taki po prostu dobrze przemyślany, ciekawy, różnorodny na swój sposób. Znaczy po prostu różnorodny, co ja staram się chyba zbyt dużo słów dodać. Jak aż mi się matura z polskiego przypomina. <laughs> O, ale lałem wodę. Dobra. W każdym razie, na razie to będzie tyle. Gra się rozkręca, bardzo dobrze. Czy jest straszna? Nie wiem, no ja jakoś nie jestem jakiś bardzo przerażony, no po prostu, znaczy te obrazy są oczywiście takie w ogóle, no krwawe, upiorne, nieprzyjemne, ale nie wiem, nie czuję tej grozy jakoś. Ale fakt faktem, no nie jest to szczęś- wesoła gra. I po prostu te ostrzeżenia jednak, no, miały sens. Dobra. Tyle na razie. Widzimy się w kolejnym epizodzie. Do zobaczenia.